Pogoda dzisiaj no nie sprzyja nam. Nie sprzyja nam szczególnie, ale już dotarliśmy. Mam nadzieję, że się domyślacie gdzie, a jak nie, to wam powiem. Dotarliśmy do Kwidzynia, idziemy na zamek Kwidzyn. Nie wiem, jest pięć stopni. Na szczęście nie pada, chociaż rano trochę padało. Ale to nic. Za chwilę będziemy pod zamkiem.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Oprócz wielu znamienitych postaci goszczących w tym kompleksie zamkowym i niewątpliwie fantastycznymi zabytkami, mamy tutaj do czynienia z czymś jeszcze, o czym szczególnie chcę wam opowiedzieć. Bo na razie przyglądamy się katedrze, która była w pewnym sensie przedsionkiem do zamku Krzyżaków, a jeśli mowa jest właśnie o katedrze, to kiedyś w średniowieczu żyła tu i umarła pewna święta, o której warto niewątpliwie wspomnieć, błogosławiona Dorota. Oczywiście, jeśli kiedyś będziecie tutaj i w tej katedrze, w tym zamku, to zapewne traficie do reprezentacyjnej kaplicy, bo przecież trzeba się czymś pochwalić, ale prawda jest taka, że w rzeczywistości Dorota przebywała w znacznie mniejszym i zupełnie niereprezentatywnym pomieszczeniu, które widzicie tutaj na zdjęciu, a do którego ja dostałem się i przyznaję, miejsce mroczne, wąskie i ciasne, z małą ilością światła, głównie padającego z góry, no bo przecież światło musiało docierać z samego mistycznego nieba. Jak mówi nam sama legenda, to właśnie tutaj Dorota spędziła swoje ostatnie czternaście miesięcy życia, całkowicie poświęcając się Bogu. Codziennie modląc się, słuchając mszy i przyjmując komunię świętą. Może pokrótce opowiem wam jednak, kim była święta Dorota. Tak naprawdę była to córka jednego z kolonistów holenderskich, bo musimy też wiedzieć, że koloniści holenderscy odgrywali bardzo dużą rolę tutaj w tym rejonie, osuszając bagna, przystosowując ten teren do właściwego użytku, tylko po to, by czerpać z niego korzyści. Oczywiście na polecenie swoich panów z zakonu krzyżackiego. Na uwagę zasługuje to, iż Dorota odbyła pielgrzymki do Akwizgranu oraz Rzymu i wiodła bardzo, ale to bardzo pobożne życie. I została w tej oto celi zamurowana na własne życzenie. Chyba prawdziwym cudem może się wydać to, iż przeżyła tutaj ponad rok, a w trakcie swojego poświęcenia doznawała objawień, co wkrótce stało się przyczyną wielu pielgrzymek do tego miejsca. Opowieści mówią nam, iż miała moc prawdziwego uzdrawiania, a z faktów historycznych modlił się przy jej grobie sam nasz wielki król Władysław Jagiełło. Kończąc już tą niesamowitą opowieść, trzeba poznać jej kontekst, bo był to kościół protestancki, a więc sam grób świętej usunięto, ponieważ w tym odłamie katolickim nie ma miejsca dla kultu relikwii. Pamiętać musimy, iż nadal jesteśmy w katedrze kwidzyńskiej, która stanowi kompleks razem z zamkiem. I to właśnie tutaj, w poszukiwaniu grobu Doroty z Mątwy, odnaleziono pomieszczenia, które okazały się istną sensacją, ale często bywa tak, że właśnie wielkie odkrycia bywają dokonane przypadkowo, ponieważ w maju roku dwa tysiące siódmego odnaleziono bardzo ciekawe krypty, gdzie znajdowały się szczątki szkieletów ludzkich trzech mężczyzn, a nie kobiety. Dwa w trumnach, trzeci na nich. Rozpoczęły się badania zakrojone na szeroką skalę, aby potwierdzić, co właściwie odnaleziono. Przebadano drewno, z którego zostały kiedyś wykonane trumny, same kości. Przestudiowano też materiały historyczne, takie jak źródła pisane, oraz sprawdzono także tkaniny. I były to bardzo wnikliwe badania, ponieważ analizowano gatunek włókien, sploty, sposoby ich łączeń, a nawet kolorystykę. Podsumowując to wszystko, możemy dzisiaj powiedzieć z dużą dozą prawdopodobieństwa, iż odnaleziono tutaj groby trzech wielkich mistrzów. Werner von Orseln, Mistrz w latach tysiąc trzysta dwadzieścia cztery do tysiąc trzysta trzydzieści, Ludolf Koenig tysiąc trzysta czterdzieści dwa do tysiąc trzysta czterdzieści pięć i chyba najważniejszy z nich Heinrich von Plauen tysiąc czterysta dziesięć do tysiąc czterysta trzynaście, który chyba okrył się najgorszą sławą w całym zakonie krzyżackim, ponieważ to właśnie on przekazał Prusy Polakom w zamian za zachowanie godności wielkiego mistrza. Końcowo widzimy, jak wielkie było to odkrycie w zamkowej katedrze kwidzyńskiej, ponieważ są to jedyne na świecie odnalezione szczątki wielkich mistrzów zakonu Szpitala Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie. Dzięki po raz kolejny, że byliście ze mną. Jeśli macie taką ochotę, zostawcie komentarz na temat tego filmu i pamiętajcie też o subskrypcji, udostępnieniu kciuku. Pozdrawiam i zapraszam na drugą część. Cześć!